Cześć, ja jestem Natasza, a dzisiaj jest dwudziestego siódmego września. A to jest fragment dzisiejszej Ewangelii. Jeśli by was gdzieś nie przyjęli, wychodząc z tego miasta, strząśnijcie proch z nóg. Ja po prostu rozumiem to tak, że gdy ktoś nie chce nas w swoim życiu, to zamiast się wpraszać w ich życie, odpuśćmy i odejdźmy. Tak samo robi Jezus. Nie wprasza się do naszych serc, do naszych żyć, tylko czeka, aż się nawrócimy. A dzisiejszy ewangeliczny challenge to po prostu zaproś jakiegoś swojego znajomego do siebie i spędźcie miło czas. To by było na tyle. Do zobaczenia. Pa!